Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The Parisman Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1 888 Wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość i odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Mysliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie: Wakacje z Panem Bogiem w Lancaster w Pensylwanii. Letnie staże w Polsce dla polonijnej młodzieży z USA przy wsparciu finansowej Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Zasłużona emerytura dla Polki pracującej w NYPD. A na koniec kalendarz Polonii, czyli zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. W dniach od 29 czerwca do 5 lipca w Lancaster w Pensylwanii około 120 uczestników wzięło udział w wakacjach z Panem Bogiem. W tym roku był to 25. jubileuszowy wyjazd dzieci i młodzieży wraz z rodzicami i opiekunami. I odbywał się pod hasłem Pielgrzymi Nadziei Światłem Świata. Wyjazd rekolekcyjny odbywał się pod przewodnictwem ojca Waldemara Łątkowskiego, księdza Pawła Dziadkiewicza, siostry Bogusławy i siostry Anny ze Zgromadzenia Sióstr Służebniczek Starowiejskich. Podczas pobytu oprócz katechez, mszy świętych czy drogi krzyżowej był też czas na rozrywkę, basen, rozgrywki sportowe, wyjazd na przedstawienie Noa w teatrze w Lancaster, pokazy talentów oraz scenki teatralne. W ramach nowego programu stypendialnego organizowanego przez Polsko-Słowiańską Federalną Unię Kredytową we współpracy z Katolickim Uniwersytetem Lubelskim i Centrum Polonijnym KUL, 12 studentów pojechało do Polski na letnie staże, które koncentrują się na różnych aspektach polskiej kultury, rozwoju językowym, historii Polski i zwiedzaniu kraju swoich przodków. Letni staż rozpoczął się od spotkania z pierwszą damą i zwiedzaniem Pałacu Prezydenckiego. Młodzież polonijna z USA odwiedzi również KUL i zwiedzi Lublin, a także Wieliczkę, Kraków i Częstochowę. Inicjatywa jest realizowana przy wsparciu finansowym Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Po ponad dwóch dekadach oddanej służby w szeregach nowojorskiej policji na emeryturę przechodzi detektyw Grade One Annette Shelton, Polka, która od 2010 roku pracowała w biurze zastępcy komisarza do spraw informacji publicznej.
odpowiadając za kontakty z mediami. Annette była jedyną osobą w NYPD urodzoną w Polsce na wysokim stanowisku Detective First Grade. W swojej pracy szczególnie oddana była współpracy z polskojęzycznymi mediami, mając na uwadze polskojęzyczną społeczność Nowego Jorku. Informowała o sprawach miasta i bezpieczeństwie, ale również odegrała główną rolę w ukazaniu historii polskiego pochodzenia oficerów NYPD. Wiele z tych historii oglądaliście w reportażach Radio Rampa. Pożegnanie detektyw Shelton odbyło się w siedzibie głównej NYPD przy One Police Plaza na Manhattanie. W uroczystości wzięli udział najbliżsi członkowie rodziny, współpracownicy z biura DCPI oraz zastępca komisarza NYPD do spraw informacji publicznej Delani Kampner. Historia Annette Shelton to nie tylko przykład osobistego sukcesu, ale także dowód na to, jak wielką rolę w służbie bezpieczeństwu Nowego Jorku odgrywają przedstawiciele społeczności imigranckich. Detektyw Shelton zapisała piękny rozdział w historii NYPD jako Polka, która z pasją i oddaniem służyła swojemu miastu. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. Odwiedźcie oddziały Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, która teraz przygotowała dla Was super promocję na nowe samochody. Pożyczki samochodowe PSFCU zaczynają się od 3,95% oprocentowania rocznego APR na 5 lat. Teraz możesz skorzystać również z Assure Guard zabezpieczenia części mechanicznych pojazdu. Promocja rozpoczyna się od 1 lipca i kończy 31 lipca. Więcej informacji na www.psfcu.com/promotions lub w oddziałach Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. W niedzielę 13 lipca w Narodowym Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej w amerykańskiej Częstochowie po raz szósty odbędzie się uroczystość upamiętniająca ofiary rzezi wołyńskiej oraz obławy augustowskiej. Nie o zemstę, ale o pamięć wołają ofiary. Stowarzyszenie Pamięć zaprasza na godzinę 11:30 AM pod pomnik husarza, gdzie odczytany zostanie apel pamięci, odmówiona modlitwa za zmarłych, zapalone znicze oraz złożone kwiaty. Msza święta w intencji ofiar obławy augustowskiej i zbrodni wołyńskiej odbędzie się o godzinie 12:30 PM. 80 lat temu, 12 lipca 1945 roku, oddziały Armii Czerwonej i NKWD wspomaganej przez funkcjonariuszy UB oraz żołnierzy I Praskiego Pułku Piechoty dokonały pacyfikacji terenów Puszczy Augustowskiej i jej okolic. Około 600 Polaków po aresztowaniu zostało wywiezionych w nieznanym kierunku i ślad po nich zaginął. Najprawdopodobniej zostały one wywiezione w okolice Grodna i tam zamordowane. Była to największa zbrodnia na Polakach po zakończeniu II wojny światowej.
82 lata temu, 11 lipca 1943 roku, w około 100 miejscowościach na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej doszło do największej fali mordów na Polakach dokonanych przez ukraińskich nacjonalistów. Dzień ten nazywamy Krwawą Niedzielą. Tylko w tym dniu zginęło około 10 tysięcy Polaków, głównie kobiet, dzieci i starców. Zamordowano również wielu kapłanów. Łącznie w wyniku ludobójstwa, które trwało w latach od 1942 do 1947 roku, zostało zamordowanych ponad 130 tysięcy Polaków. 18 lipca w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku odbędzie się recital chopinowski Jonasza Jochemczyka. Jonasz Jochemczyk to utalentowany polski pianista, laureat ponad 30 konkursów ogólnopolskich i międzynarodowych. Do jego licznych sukcesów należy m.in. zdobycie drugiej nagrody w Międzynarodowym Konkursie Chopinowskim w Wiedniu, drugiej nagrody w drugim Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym Chopin Plus w Krakowie oraz trzeciej nagrody w 31. Roma International Piano Competition w Rzymie. Jest również laureatem pierwszej nagrody w prestiżowym konkursie NY Classical Debut Awards. W związku z wygraną 20 lipca wystąpi również w Carnegie Hall. Liczba miejsc jest ograniczona, konsulat prosi o wcześniejszą rejestrację. W dniach od 19 do 20 lipca, jak co roku, klub biegowy Polska Running Team organizuje rafting na rzece Lehigh River w Pensylwanii. W sobotę, aby poobcować z naturą, będzie chodzenie po okolicznych szlakach górskich, a w niedzielę spływ na pontonach. Nocleg na polu namiotowym. Chętnych na taką survivalową przygodę z PRT prosimy o kontakt przez stronę Facebook klubu Polska Running Team lub bezpośrednio do Pawła Myśliwca, organizatora raftingu. 22 lipca o godzinie 6 PM w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się wykład doktora habilitowanego Mariusza Zemło pod tytułem Jak ożywa przeszłość? Geneza i powstanie jedynego w Polsce cmentarza powstańców listopadowych Kopna Góra. Prelegent opowie o odkryciu szczątków powstańców listopadowych poległych w bitwie z Moskalami pod Sokoldą 7 lipca 1831 roku. Przybliży okoliczności odnalezienia mogiły, opowie o lokalnych działaniach społecznych na rzecz upamiętnienia bohaterów narodowych oraz o trudnościach, z jakimi przyszło się zmierzyć podczas realizacji tego projektu. Doktor habilitowany Mariusz Zemło, profesor Uniwersytetu w Białymstoku, kierownik Zakładu Socjologii Wiedzy i Edukacji na Wydziale Socjologii Uniwersytetu w Białymstoku.
Jest autorem, redaktorem, pierwszym współautorem ponad 50 książek, głównie o tematyce socjologicznej, choć wśród jego publikacji odnaleźć można prace historyczne. Instytut Rozwoju Języka Polskiego imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbego ogłasza nowy konkurs pod tytułem Polska mowa, polska dusza, którego celem jest wspieranie działań promujących język polski i kulturę polską wśród Polonii i Polaków za granicą. W ramach konkursu można ubiegać się o dofinansowanie projektów takich jak warsztaty językowe, dyktanda, konkursy i spotkania literackie, festiwale, działania artystyczne i wydarzenia kulturalne, działalność kawiarenek językowych, chórów, harcerstwa i innych inicjatyw lokalnych. Wnioski można składać do 27 lipca 2025 roku. Dostępne kwoty dofinansowania wynoszą od 20 tysięcy złotych do 500 tysięcy złotych i nie jest wymagany wkład własny. Wybrane projekty będą realizowane do końca 2025 roku. Więcej informacji, regulamin oraz dostępna dokumentacja konkursowa dostępne są pod linkiem gov.pl/web/irjp/konkurs/pauza4. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Mysliwiec. Do usłyszenia.